Największe atrakcje Podhala w jednym miejscu. Spływ przełomem Dunajca, park miniatur oraz park linowy w Niedzicy, wodne atrakcje Term Gorący Potok w Szaflarach, park rozrywki Rabkoland w Rabce Zdroju, najlepsze trasy narciarskie na Kotelnicy Białczańskiej, wyjazd kolejką linową na Kasprowy Wierch i wiele innych. Kup bilety online, bez kolejki, bez stresu, z dużymi rabatami nawet do czterdziestu procent. w w w kropka m t siedem kropka e u.
Zapraszamy wszystkich na fitness w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Szeroka gama zajęć fitness dostosowanych do oczekiwań i możliwości ćwiczących, począwszy od początkujących aż do zaawansowanych. Zajęcia prowadzone z profesjonalnym instruktorem, również indywidualnie. Akwaerobik, trening ogólnorozwojowy, wszystko co pozwoli Ci zachować doskonałą sylwetkę i młodość na lata. Baw się i chudnij w rytm muzyki, tylko w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Zapraszamy, plac Ewry cztery. Więcej szczegółów na stronie w w w kropka m c s i r nowy targ kropka p l.
Dzisiaj w wiadomościach poświęcenie kaplicy podhalańskiej w sanktuarium Jana Pawła drugiego oraz zakończenie rundy jesiennej podhalańskiej A-klasy. Dobry wieczór. Dzisiaj mamy poniedziałek, dwudziestego szóstego października. Paulina Bucała, zapraszam na dzisiejsze wiadomości.
dwudziestego drugiego października, czyli w dniu wspomnienia świętego Jana Pawła drugiego, w Dolnym Kościele Sanktuarium jego imienia poświęcono kaplicę podhalańską z figurą Matki Bożej Ludźmierskiej. Uroczystego poświęcenia dokonał biskup Jan Szkodoń. Pielgrzymi odwiedzający sanktuarium Jana Pawła drugiego w Krakowie mogą modlić się przed wizerunkiem Gaździny Podhala. Uroczystą mszą świętą rozpoczęto poświęcenie kaplicy podhalańskiej, w której uczestniczył kardynał Franciszek Macharski oraz biskup Jan Szkodoń.
Jest to utrwalenie tu w Krakowie, w centrum Jana Pawła drugiego, tego, co się dzieje w Ludźmierzu, ale co również dzieje się na różnych kontynentach, gdzie znajduje się figura Matki Bożej Ludźmierskiej. Oczywiście to będzie również przypominać o miłości Jana Pawła drugiego, kardynała Wojtyły wcześniej, do Matki Bożej w, ludzie, w ludźmierskiej figurze. Nazwał tę figurę Gaździną Podhala. Matka Boża jest Matką Chrystusa, Matką Kościoła, jest Matką nas wszystkich.
Uroczystość zgromadziła liczne grono górali, którzy wraz z duchownymi przybyli do Krakowa na to ważne wydarzenie. Obecny był także ksiądz Franciszek Juchas, brat zmarłego księdza Tadeusza Juchasa, który podjął inicjatywę utworzenia kaplicy podhalańskiej w krakowskim sanktuarium. Prócz figury Matki Bożej Ludźmierskiej w kaplicy znajduje się obraz profesora Zbigniewa Sałaja przedstawiający koronację figury Matki Bożej Ludźmierskiej z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, której dokonali kardynał Stefan Wyszyński oraz biskup Karol Wojtyła. Co prawda tej jesieni rozegrane zostaną jeszcze dwie serie piłkarskich spotkań, ale będą to jednak przeniesione dwie kolejki rundy wiosennej. Jesienne emocje się zakończyły. Triumfatorem pierwszej odsłony tego sezonu zostaje nowotarskie N K P. Za nim dumny Lubań Tylmanowa i Orawa Jabłonka, ale walka toczyła się do ostatniej chwili. Piotr Twardowski.
Emocji na podhalańskich boiskach tej jesieni nie brakowało do samego końca, także na boisku w Jabłonce. W minioną niedzielę gospodarze musieli zmobilizować się zdecydowanie bardziej, bo chociaż podejmowany przez nich Spisz Krempachy od dłuższego czasu nie pokazuje żadnych aspiracji do walki, to zawsze mógł wywinąć Orawie numer i popsuć plany i nadzieje. A Orawa kończy tę rundę jesienną na wysokim trzecim miejscu w tabeli. W starciu dwóch baniaminków od samego początku dominowała Orawa, budując przemyślane akcje, które przynosiły bramki, a padło ich w całym spotkaniu cztery. Przy czym trzy strzelili gospodarze. Honorowego gola dla Spisza zdobył tuż przed gwizdkiem kończącym spotkanie Marek Kaczmarczyk.
To wszystkie wiadomości. Dziękuję i życzę dobrej nocy.
Największe atrakcje Podhala w jednym miejscu. Spływ przełomem Dunajca, park miniatur oraz park linowy w Niedzicy, wodne atrakcje Term Gorący Potok w Szaflarach, park rozrywki Rabkoland w Rabce Zdroju, najlepsze trasy narciarskie na Kotelnicy Białczańskiej, wyjazd kolejką linową na Kasprowy Wierch i wiele innych. Kup bilety online, bez kolejki, bez stresu, z dużymi rabatami nawet do czterdziestu procent. w w w kropka m t siedem kropka e u.
Zapraszamy wszystkich na fitness w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Szeroka gama zajęć fitness dostosowanych do oczekiwań i możliwości ćwiczących, począwszy od początkujących aż do zaawansowanych. Zajęcia prowadzone z profesjonalnym instruktorem, również indywidualnie. Akwaerobik, trening ogólnorozwojowy, wszystko co pozwoli Ci zachować doskonałą sylwetkę i młodość na lata. Baw się i chudnij w rytm muzyki, tylko w Pływalni Miejskiej w Nowym Targu. Zapraszamy, plac Ewry cztery. Więcej szczegółów na stronie w w w kropka m c s i r nowy targ kropka p l.